Halo, halo? Mam nadzieję, że mnie słychać. Dzisiaj widzowie zagrałem w grę, która nazywa się YouTube Live i od razu mi wywaliło z neta. No i dobrze. YouTube Live. Nie wiem, zostajemy naszym youtuberem. Z tego będą dwa odcinki, bo ja bym chciał na odcinku robić sto milionów subów. Oczywiście tak mówię. No dobra. YouTube Live. Ja bym chciał... Dobra, patrzcie, teraz zbieramy, ja widzowie generalnie zbieram. Ja oczywiście nie trylion, nie bilion, tylko pięć milionów na lepszy apartament, bo ja lub. Dobra, ja się znowu tam na dole to było oczywiście. Choroszek. Dobra. Jak to zero. Dobra, yy, o, trening, trening. Marde, the Murder dwa. Jakby tu chodzi o to, że tu klikamy, mam oczywiście po tych guzikami, ale wolę. Oczywiście wolę strzałką, ale utnij. I teraz tniemy obrazek, piszcie w ogóle w tym necie. Bo ja widzę, że tam były takie bugi, ale ja musiałem nam nowe rzeczy nakręcać. Za tysiaczka na konsolkę Sepo. Dobra, i teraz milion, milion jeden. Nie wchodzi teraz najbardziej kasa, widzowie. Kasa, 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 leci. Na pewno będę robił, widzowie. O, ja właśnie chcę ten guzik zrobić. Na pewno, widzowie, będzie z tego mnóstwo odcinków, bo chciałem na moim odcinku robić sto milionów. Milion, trylion, ładny milion. I resztę. Tnę. <coughs> Ja widzowie będę teraz kaszlał. No i dobrze, widzowie. Mm, dobra. Jeszcze upgrade'y. Okej, ja widzowie od razu nakręcam kolejny. No póki jest trending. Dwa miliony.
dziewięćdziesiąt milionów wyświetleń. Jakbyśmy dobijali takie pieniądze, widzowie, to ja w nim. Dzisiaj sam mówię od razu. Dobra, mamy pięć milionów. No jeżeli tak chodzimy, jak ci klikniecie shift, to to zrobi tyle razy. Może to dobra. Nie trylion. I kupujemy! Ile mam subów? dziesięć milionów. Mam w ogóle nowego iPhone'a. No jest nowy telefon. Kurde, dali nowe za trylion subskrybentów. Ten za bilion nie ma. No dobra, więc zbijamy. Ha! I mamy komputer, widzę, że na środku. Patrzcie, teraz dajemy bullet i teraz tak. Awardy i play buttony. No na szczęście nie. Nie. Awardy, play buttony. Za tyle sub, za milion subów, awardy, play buttony. Za dziesięć milionów subów. Upgrade'y, routery. Upgrade'y, routery. Kolejny router dajemy. Dobra, Fortnite, nie, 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 nie. Upgrade'y, routery. Ja nie wiem, dobra, tego. Dobrze podpowiem? Ja nie wiem, widzowie. A ja mogę jakby te... Fortnite. Pets. Dobra, tu. Fortnite. Fun. Dobra, widzowie. Fortnite i teraz lodówka. Table. Yy. Dobra, ja mam jeszcze table. Dobra, table i teraz...
Decoration. Dobra, widzowie, widzowie. Stąd wychodzę i idę tu. Dobra. Dobra. Aha. piętnaście milionów. Widzowie, lecimy. Przepraszam, że tak ucichłem, ale no. Budowałem. Bank. Bank. No źle, dobra, zagnile. Ja chcę jakby dobić sto gemów, bo ja bym chciał kupić lepszy router. Dobra. Ile? czternaście milionów, widzowie. czternaście milionów. A, no dobra, dobra. Tu, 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 to, to, to. Ile kosztuje kolejny router? Powinno być... Um, Gawdzio jeden, dwa, trzy.
Jesteśmy tu legalnie. To działa. To Zadziałało, zadziałało, Ej, słuchaj, cześć, to dobra.
Dobra, widzowie. Ja to nie powinno być. Dobra, ja widzowie, może nawet na dzisiejszym odcinku dobijemy to sto milionów subskrypcji. Zobaczymy, ile mamy. Dobra, widzowie. Dobijamy może na tym odcinku, ile ten odcinek trwa już? dziesięć minut, lecimy. Lecimy, dobra, lecimy, lecimy. Dobra. Od razu nakręcamy. Ja widzowie muszę, jak nie świeci, to przepraszam, od nakręcić. sto milionów szybciej.
Zapraszam, zapraszam.
Kiepsko nagrane.
O nie! Chyba
A czemu ta lodówka? Dobra, ja nie wiem, widzowie.
Uwaga!
No widzowie, ja wam muszę powiedzieć coś, że ja tą lodówkę dziwnie ona wygląda.
Niedobre.
Że to, że jak ona ma energii, to dostaje mniej subów. pięć milionów subów.
Była. Czekajcie.
A może dobijemy osiemdziesiąt na kolejnym odcinku. Dobijamy sto milionów subskrypcji.
Widzowie, błagam was,
Zobaczymy jeszcze.
Możesz,
Chyba jesteśmy ready. I teraz, teraz tylko kampimy na nakręcaniu. Ja kampię teraz tylko na nakręcaniu odcinków.
Masz tak.
Dobra, ja lecę po router, bo routery widzowie dają bardzo dużo. Nie, wy nie wiecie jak ile, ile dają te routery.
Nie widać nas w ogóle.
Dobra, bye bye. Nie.
Wiecie to?
Budować kolejną szyję właśnie,
Dobra.
Staram się
Bulit.
żeby się coś takiego.
Upgrade, upgrade, upgrade.
Wow,
No.
Może się
Powiedzcie mi tylko, co to daje. Bo ja chciał wiedzieć, co to daje, widzowie.
Wow, wow,
Jak to dobra, dobijemy sto milionów może dzisiaj.
O, jestem prawie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja od razu lecę z grubej rury, widzowie. Pozwalam wszystko.
Jestem!
Widzowie, a w ogóle dzisiaj znajdziecie panowie dwa odcinki, bo mamy robótkę.
Kolejny tak, może wam się tak w ogóle, że to
Dobra, widzowie, dobijamy nowy komputer i kończymy. A ja miałem referencję.
Teraz musimy story dawać. Wow!
Dobra, idziemy kupić nowy komp. Nowy komp. Dobra. Za... <coughs> Zobaczymy, jak wygląda i kończymy.
To jest taki...
Jak ten monitor wygląda. Zrobimy sobie jeden odcinek na nie. Taki białą obramówkę widziałem. Dobra, na pewno dzisiaj nie dobijemy dziewięćdziesięciu stu milionów, bo chciałem na jednym odcinku jakby to dobić.
Wow.
Ale uda się.
Ten moment.
Piszcie, czy chcecie gry. Dobra. Ja se zrobię, ja se zjem.
Jak ja robię ten
<laughs> Ja się widzowie.
Proszę bardzo,
Dobra, widzowie. Kończymy. E, jutro no będzie drugi odcinek z tego, bo dobijemy jutro sto milionów, więc nara.